Siemano, z tej strony IPowered. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak wykonać wyzwanie dwunastego tygodnia pod nazwą Złap różne rodzaje broni z łowisk. I to wyzwanie polega na tym, że znajdujemy sobie łowisko, znajdujemy sobie wędkę i musimy złowić trzy różne, trzy różne bronie po prostu. Także co, mamy już kałaszka, oczywiście płaszczaka, jeszcze dwie inne bronie musimy złowić, na przykład emeczkę. Mamy A W P. O, może coś jeszcze. Bo może też być tak, że po prostu dwa karabiny szturmowe Epic Games wliczy jako jedna rodzaj, jedna broń, w sensie jednego rodzaju. Także uznajmy, że mamy dwie bronie. Yy. Proszę mi tutaj szybko brońkę dać jakąś, no. No widzicie, jak to jest. No, a wy następnym możecie zostawić suba na tym kanale, bo lecimy po tysiąc subów. Mam nadzieję, że kiedyś się uda. I łapkę w górę pod tym filmem. Nie no. Dobra. Uznajmy, że mamy trzy różne rodzaje broni, bo mamy ciężki karabin szturmowy i karabin szturmowy oraz snajperkę. I co? Ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Także co? Siemanko.